Od lat organizuję szereg działań na rzecz, wraz ze społecznością lokalną, na rzecz uwrażliwienia, na rzecz naszej planety, klimatu, ekologii, a także wszelkich innych praw związanych z mniejszościami, czyli praw mniejszościowych, LGBT, praw kobiet, dyskryminacji, równouprawnienia. To są tereny, to są obszary, w których działam i działam jako społeczniczka, jako wolontariuszka, wolontariuszka na rzecz dzieci z upośledzeniem, z niepełnosprawnością intelektualną i to robię od lat. Dodatkowo organizuję różnego rodzaju akcje wspierające, na przykład Light It Up Blue. Byłam współorganizatorką przez kilka lat akcji, która pokazuje, że wśród nas są ludzie, którzy cierpią na spektrum Aspergera i żeby ich móc wesprzeć, trzeba mieć świadomość, że tacy ludzie są wokół nas. To była akcja Light It Up Blue, czyli Zapal się na niebiesko w kwietniu. Co większej miejscowości zapalały duże budowle po to, żeby pokazać i solidaryzować się z tymi osobami. Od 9 lat organizuję <clears throat> w Bytomiu akcję pod tytułem One Billion Rising, to jest taniec przeciwko przemocy. To jest międzynarodowe wydarzenie działające na rzecz przeciwko przemocy, która się dzieje i przemoc w różnych obliczach, czy to przemoc fizyczna, psychiczna, ekonomiczna, w przestrzeni internetowej i tak dalej. To są właśnie akcje, które również organizuję. Organizowałam akcję Zostaw 1% podatku <clears throat> dla organizacji pozarządowych w regionie. Tych akcji jest bardzo dużo i myślę, że również akcje dotyczące strajku związanych z kobietami. To są akcje, w których również współdziałam, współorganizuję. Polityka to jest taka rzecz, taka sprawa, która jest zawsze wokół nas, a że kobiet jest za mało w polityce, to zdecydowałam się lata temu wstąpić i do tej polityki, ażeby <clears throat> móc mieć wpływ na pewne wydarzenia, zwłaszcza w temacie praw, dyskryminacji, praw kobiet i praw mniejszości. To był główny powód, dla którego zdecydowałam się tematy społeczne przede wszystkim, to był główny temat, to były główne tematy, dla których zdecydowałam się wstąpić do polityki. Obecnie w samorządzie jestem przewodniczącą Komisji Rewitalizacji i Rozwoju Miasta. Bardzo potrzebna komisja wprowadzona w zeszłej kadencji na czas trwania GPR-u, czyli Gminnego Programu Rewitalizacji. Również jestem członkinią Komisji Rewizyjnej, a także Finansów. Kontynuacja tego, jeszcze raz kontynuacja tego, co robię. Tych obszarów jest bardzo dużo. Jak się okazuje, od praworządności poprzez prawa wszelakie wciąż potrzebne są działania, wciąż potrzebne jest wsparcie, więc będę to kontynuowała.